Wielu teorii, które niektórzy uważają za szokujące to co najmniej. Naukowe badania wykazują, że Mars mógł być miejscem globalnej wojny nuklearnej. Dlaczego? W 2012 roku na powierzchnię Marsa dotarł łazik Curiosity. Jego zadaniem było analizowanie marsjańskiej gleby. NASA spodziewała się znaleźć silnie utlenione żelazo, stąd kolor planety, znak typowy dla warunków właśnie Marsa, ale odkryto coś, czego nikt się w zasadzie nie spodziewał. Analiza chemiczna wykazała, że górna warstwa gleby zawiera duże ilości ksenonu 129. Ten konkretny izotop pierwiastka powstaje w jednym bardzo specyficznym procesie, w wyniku detonacji jądrowej. Przez ostatnie 70 lat na Ziemi przeprowadzono, no plus minus, może troszkę mniej, no około w zasadzie 1000 testów nuklearnych. Każda eksplozja atomowa zostawia po sobie ślad w postaci niewielkich ilości ksenonu 129. Jednak ilość tego izotopu w marsjańskiej glebie jest szokująca. Aż 2,5 raza większa niż na Ziemi. I właśnie w tym kontekście dr John Brandenburg, były fizyk NASA i znany badacz Marsa w środowisku, rzucił nowe światło na właśnie tę sprawę. Brandenburg był jednym z naukowców, którzy towarzyszyli Richardowi Hoaglandowi w NASA podczas prezentacji odkryć dotyczących twarzy Cydonii. Jego zdaniem Mars był domem dla humanoidalnej cywilizacji, która już dawno wyginęła. Chodzi o to, aby na powierzchni Marsa osadziła się tak duża ilość ksenonu, eksplozja musiałaby mieć ogromną skalę. Broń jądrowa o takiej mocy musiałaby być wielkości Pałacu Kultury i Nauki, Wieży Eiffla w Paryżu, może coś takiego. A energia detonacji tej struktury wynosiłaby około 1 gigatonę albo 1000 megaton w ten sposób. Dla porównania, bomba zrzucona na Hiroshimę miała zaledwie 20 kiloton. Oznacza to, że mówimy tutaj o eksplozji co najmniej 50 tysięcy razy większej, potężniejszej. Brandenburg wskazał wtedy dwa miejsca na Marsie, po tych słowach, w których poziom promieniowania jest znacznie wyższy niż gdziekolwiek indziej. Co interesujące, pomiędzy tymi dwoma punktami znajduje się Cydonia, obszar, w którym zlokalizowano słynną twarz, piramidy i inne tajemnicze struktury. Datowanie izotopami pierwiastków wskazuje, że wydarzenia miały miejsce gdzieś pomiędzy 150 a 300 milionów lat temu. To były czasy, kiedy Mars wyglądał zupełnie inaczej. Była to niebieska planeta, podobna do Ziemi, z oceanami, gęstą atmosferą. Jednak nikt do tej pory nie potrafił jednoznacznie wyjaśnić, Co doprowadziło do utraty tej atmosfery. Teoria Brandenburga sugeruje, że gigantyczna eksplozja nuklearna miała być odpowiedzialna za tą katastrofę. A to znaczy w sumie jakby się nad tym zastanowić, to jest znana odpowiedź, ale próbuję zbudować suspens, żebyście oglądali do końca. Chodzi o to, że no to jądro, i teraz nie wiadomo, czy to po prostu ze względów takich naturalnych, czy no jakby wciąż szukamy, przestało być płynne, co nie? No i wtedy ta atmosfera się rozrzedziła, no bo pole magnetyczne przestało istnieć, jakby wiecie, te cząstki, zjonizowane cząstki, no wiatr słoneczny, no to porozbuchało to wszystko. Cholernie źle mi idzie tworzenie suspensu. A trudno, temat mnie jara, więc jakby lubię takie, wiecie, takie dziwne, w gruncie rzeczy marsjańskie wojny atomowe. No to była przerażająca wizja, która wydaje się być bardzo niepokojąca, bo wydaje się być coraz bliższa. W sensie coraz bardziej dobijamy do technologii, która by na to również pozwoliła na Ziemi. No tak, bo jeżeli przyjmiemy, że inteligentna rasa, która mogłaby stworzyć twarz czy inne struktury na Marsie, miała technologię pozwalającą na takie coś, to czemu w życiu się tak nie wydarzyło? Jakby Brandenburg również sugeruje, że mogło być coś innego, w sensie, że ta rasa się sama z siebie tak puf, puf, puf. No nie, to mogła być robota z zewnątrz, ale no bo chodzi mu o to, że jakby cywilizacja Marsa mogła być na poziomie tak 150-300 milionów lat temu, na poziomie mniej więcej naszej epoki żelaza. No jak się tam cywilizacja się dopiero kształtowała. Ale padła łupem czy siłą zdecydowanie potężniejszym niż ona sama. Jakby to jest totalny odpał, ale sugeruje, że niby to oznacza, że za zniszczenie Marsa były kosmici. A jacy kosmici? Mogli to być inni Marsjanie. Albo według tej teorii Marsa zniszczyliśmy my sami. Przekonajmy się dlaczego. Zwolennicy teorii panspermii sugerują, że życie na Ziemi mogło być wynikiem migracji mikroorganizmów z Marsa, bądź ktoś magicznie zasiał z innej galaktyki życie na Ziemi i żeśmy my wyewoluowali z tego jako najdoskonalszy gatunek. Zaraz po AI. Odcinek o ksenobotach, to polecam, możecie sobie zobaczyć. Możliwe jest to, że Marsa zniszczyła inna zaawansowana cywilizacja, która postanowiła zasiać życie na Ziemi. Tak przynajmniej mówi część zwolenników tej teorii panspermii właśnie. Ewentualnie potężną część Marsjan, która miała technologię zdecydowanie bardziej zaawansowaną niż epoka żelaza, bo według zwolenników tej teorii również Marsjanie, którzy żyli podczas epoki żelaza, nie widzieli tych Marsjan, którzy byli zaawansowani technologicznie, no tak trochę jakbyście widzieli te plemiona afrykańskie teraz żyjące, no i wiecie, jakby no oni żyją trochę lat wstecz w porównaniu do nas. Mówię to w obiektywny sposób, co nie? Ale że ostatecznie wystrzelono kapsuły ratunkowe z Marsa. No i te kosmiczne kapsuły mogły żyć w przestrzeni kosmicznej miliony lat. Nie wiem jakim cudem. I dotrzeć na młodą Ziemię, która oprócz tego, że została zasiana teorią panspermii, to również połączyła się z marsjańskim DNA, tworząc Mega odpał. Z tego miałoby wynikać, że my ludzie to jest takie dziwne połączenie Marsjan, jakichś innych zaawansowanej cywilizacji. A jaka jest prawda? Przekonajmy się. Dobra, pośmieszkowaliśmy. Trochę odpłynąłem. Stwierdzam to. Mamy tu starożytne cywilizacje. Mamy rządowe przykrywki, inwazję obcych, nuklearną zagładę i więcej spisków niż jestem w stanie policzyć na palcach jednej dłoni. A umówmy się, że 5 to dużo. Ile z tego wszystkiego to jest prawda? Jakby nigdy nie byłem na powierzchni Marsa. Mam nadzieję, że dane mi będzie być, ale obawiam się, że moje życie może być troszkę za krótkie. Mars to wciąż inna planeta i dotarcie tam może być problematyczne dla zwykłych osób takich jak ja czy ty. Nie możemy sami polecieć i sprawdzić na Marsie, to jest twarz. Na 100%. To była zaawansowana cywilizacja. Myślę, że jeżeli bylibyśmy w stanie i zauważylibyśmy tą twarz na Marsie, to prawdopodobnie wtedy już nie wrócilibyśmy cało z tego. Ale dobra, ewentualnie jak zobaczylibyśmy kupę kamieni, to oznaczałoby, że całe nasze życie, ponieważ całe nasze życie obracało się wokół tej twarzy na Marsie, no troszkę straciłoby sens, ale okej. Wszystkie informacje o Marsie pochodzą z jednego źródła, amerykańskiego rządu. No i tam trochę jeszcze od Europy, ale dobra. Twarz na Marsie to jest w gruncie rzeczy dość stara idea. Generalnie idea twarzy na innych planetach jest dość stara. Wszystko to sięga stulecia wstecz. Do czasów mitów o marsjańskich kanałach Percivala Lowella. Taki koleś kiedyś istniał. Już wtedy pojawiały się spekulacje o możliwych cywilizacjach na czerwonej planecie. Na przykład w książce Rockets Through Space: The Dawn of Interplanetary Travel z, uwaga, 1936 roku, no więc już dość sporo, Philip L.B. Creator pisał, tutaj wam zacytuję: na Marsie mogą znajdować się rozpadające się pozostałości starożytnych cywilizacji, niemi świadkowie dawnej chwały umierającego świata. Podkreślam, to było 1936 rok. Potem były teorie, że marsjańskie pomniki, w tym ten w Cydonii, mają szczególną orientację astronomiczną nie w obecnych czasach. W sensie, to było trochę z tymi piramidami, że tam wiecie, dziwnie, 3,14, Tesla wiedział. Odcinek o 7 cudach świata starożytnego już się tworzy, tylko na razie rozpisałem jeden. To będzie na pewno długi odcinek, myślę, że albo to na święta, albo Kevin, albo obydwie rzeczy. Może tęsknię trochę. Myślę, że zrobię tego Kevina. Puszczę go wam w Wigilię o 17. Znaczy o 20. O, w Wigilię o 20 zrobię wam odcinek z Kevina. Pomniki w Cydonii podobno były ustawione w taki sposób, żeby pasowały pod orientację, że mają pół miliona lat. Co najmniej. Albo 150 milionów lat, albo 300. I już powoli łapiecie się na tym, że te cyferki troszkę się nie zgadzają. No właśnie, te cuda w Cydonii kiedy miały powstać? Pół miliona? 150, 300 milionów lat temu. No, zwolennicy tej teorii troszkę się rozwarstwiają pod tym względem. Jeżeli założymy ten optymistyczny dla nich scenariusz, to pół miliona lat temu nasi przodkowie dopiero uczyli się ogarniać narzędzia z kamienia i rozpalania ogniska. Statków kosmicznych raczej nie mieli. Bo mówię o tym, że wiecie, jakby cywilizacja Marsa była na poziomie cywilizacji epoki żelaza. No to pomyślcie sobie, że to mniej więcej tak by wyglądało to życie na Marsie, że wiecie, bawimy się z kamieniem, rozpalamy ogień, troszkę powoli tam tworzymy cywilizację i to jest na Marsie. To teoria to jest troszkę śmietnik i mam wiele dowodów innych, żeby to pokazać. Podobnie jak inne naczelne, ludzie mają naturę towarzyską. Uwielbiamy przebywać w grupie. Przynależność to jest coś, co wpływa na naszą tożsamość. Potrzeba przynależności może tak. Jesteśmy ssakami. A przetrwanie młodych zależało i zależy od opieki rodziców. Dlatego tak istotny jest uśmiech. Rodzic uśmiecha się do dziecka, dziecko odwzajemnia ten uśmiech, co wzmacnia potencjalną więź. To umiejętność wbudowana, wpawana w nasze mózgi przez lata ewolucji. Dawniej niemowlęta, które nie rozpoznawały twarzy, miały mniejsze szanse na przeżycie. Dziś niemal każde dziecko błyskawicznie nabywa tę zdolność. Ale to idzie o krok dalej. Dlaczego? Dlaczego idziemy o krok dalej? Jakby to wam powiedzieć bardzo poprawnie. Jak się dziecko w przeszłości uśmiechało, to rodzic się bardziej przywiązywał do tego dziecka i on takie, o Jezus, to jest moje dziecko, muszę o nie dbać, bo jest super i jakby ja jestem odpowiedzialny za tego człowieka i im to dziecko bardziej się uśmiechało, tym miało większe szanse na przeżycie, bo było zależne od rodzica. Jeżeli dziecko się nie uśmiechało, bo na drugą stronę, to ten rodzic zawsze miał takie, no w tej jaskini jesteśmy, tam jest jakiś tygrys albo mamut. No tak. Ja wiem, że to brzmi absurdalnie, ale tak kiedyś było. Dlatego nabyliśmy tę zdolność. My, dorośli nawet, popadamy czasami w skrajność, widząc twarze tam, gdzie ich w zasadzie nie ma. Mózg automatycznie szuka wzorców. Próbuje sobie wszystko zracjonalizować, próbując porównywać coś do czegoś, co widzieliśmy już wcześniej w przeszłości. Zwykła psychologia. Patrząc na plamy światła i cienia, tworzymy znajome obrazy. Dlatego dostrzegamy często twarze w naturze tam, gdzie ich nie ma. Przykłady? Okej, macie górę Starca w New Hampshire. Mamy również głowę diabła w Karolinie Północnej, czy Sphinx Rock, to jest skała Sphinx w Anglii. Formacje skalne, które wyglądają jak ludzkie twarze. Montaż może się z tego wypisuję, bo my to sobie trafić. Mamy również śpiącego rycerza w Tatrach, albo nawet piramidy kujawskie, które próbują z nazwy być piramidami, ale tak naprawdę to olbrzymie kopce z kreta. Znaczy, kopce kreta. Mam problem. Polubiłem ostatnio to ciasto. No dobra, a co z innymi częściami ciała? Grand Tetons w Wyoming, takie trzy szczyty górskie nazwane przez francuskich odkrywców, wyjdę na seksistę, ale nazywają się Wielkimi Piersiami. Chmury również dostarczają nam różnych interpretacji. Tu gdzieś widzimy królika, tu gdzieś widzimy motylka, a tu gdzieś widzimy chmurę burzową i trzeba uciekać. W średniowiecznej Hiszpanii widywano w nich nawet Matkę Boską czy świętych. Chmury traktowane jako boskie objawienie. Można powiedzieć, że czasami byli nawet ludzie w obecności tych chmur rażeni piorunem.
Ale to chmura musiała być bardzo ciężka. Niektóre przedmioty codziennego użytku też wywołują sensację. Mamy na przykład chipsy, które wyglądają jak dany człowiek. Albo było coś takiego w USA, że mieliście bakłażana, który wyglądał jak Richard Nixon, taki były prezydent Stanów Zjednoczonych. Jakby mam miliardy bakłażanów, mi się wydaje, że przez historię naszej ludzkości się przewinęło. No to jeden mógł być podobny do Richarda Nixona. Próbujemy szukać wzorców tam, gdzie ich nie ma. Starożytni nawet posuwali się do takiej skrajności, że przypisywali magiczne właściwości roślinom, które wyglądają jak ludzkie ciało. Korzeń żeńszenia i mandragory to klasyczne tego typu przykłady. Ich kształt sugerował podobieństwo do człowieka. Grzyb uszak bzowy wygląda jak ludzkie ucho, a na skrzydłach niektórych ciem widnieją ogromne oczy. Co ciekawe, nie zawsze chodzi tutaj tylko i wyłącznie o przypadek. Rośliny i zwierzęta, które przypominają twarze, mogą lepiej przetrwać, bo drapieżniki się ich po prostu boją. I tutaj dochodzimy do na przykład patyczaków, prawdziwych mistrzów survivalu, może bardziej ukrywania się. Patyczak to owad, który wygląda jak gałązka. Jego ciało przypomina drobne, wysuszone gałązki drzew. Ale to nie tylko kwestia koloru czy kształtu. Patyczaki potrafią nawet kołysać się na wietrze, naśladując ruchy gałęzi.